Dzień dobry, witam widzów kanału Zamoy Pigeons. Dzisiaj taki mniej przyjemny odcinek dotyczący niestety takiej ciemnej strony natury gołębi. Tutaj mamy dwa młode, zmienniaka i murzynka. To są gołębie z tej pary. Ta parka tutaj już się przygotowuje do naniesienia drugiego lęgu. To jest parka murzynków, czarnych białolotów. No i gołębie zostały strasznie pobite. Zwłaszcza ten zmienniaczek. Zobaczcie, jakie ma opuchnięte oko biedak. Czoło tutaj, głowa u góry cała zbita. No masakra wręcz. Ostrość ucieka. No, całe zbite czułko chłopak ma. I tutaj prawe skrzydełko, o, też jest mocno zdziabane. Tutaj w stawie nadgarstkowym. No kurczę, no strasznie jest potłuczony. Jego rodzeństwo mniej. No to nic groźnego naprawdę, bo po tym to nie będzie śladu za parę dni. Natomiast u zmienniaczka to trochę on to odchoruje. No i winowajcą tego zamieszania jest samiec z tej pary tutaj obok. Siedzi z tyłu, samiczka jest tutaj. Samiec siedzi z tyłu. Złapałem tego gnoja. Jeszcze widać ślady od krwi na dziobie. Tu aż jest pomoczony pod dziobem na szyi. Ostrość ucieka w tym aparacie. No co za... Jedną ręką to jest ciężko, wiecie, bo... O! I tak ucieka.
O, teraz jest ostro. Aż widać, że pod szyją ma pokrwawione, polepione krwią jeszcze. O. No i niestety, tak się czasami zdarza. Tutaj ta para właśnie tego samca, on i ta jego samica też przygotowują się do drugiego lęgu. No i się mu ubzdurało, że drugi lęg sobie zrobi w celi obok. No i to jest niestety taki newralgiczny moment, kiedy młode właśnie w tym wieku są u mnie podziobane, czyli wtedy, kiedy pary przystępują do drugiego lęgu, czy do kolejnego lęgu, bo to może być i trzeci, tak? A młode z drugiego zostaną pobite, kiedy właśnie samce tak próbują kombinować. Czasami się tak dzieje, że młody jest pobity, bo wejdzie, jak już zaczyna chodzić, troszkę większy, zeskoczy i wejdzie gdzieś do sąsiadów i wtedy zostanie pobity. No niestety, jest to brzydkie zachowanie u gołębi, ale występuje. Niestety, o zgrozo. No i tutaj zmienniaczek mocno poturbowany. Prawdopodobnie to mu się wszystko zgoi. Będzie miał tylko ściągniętą troszkę bardziej skórę tutaj przy oczach, bo mu się ta skóra będzie naciągała, jak czoło będzie i to ciemię będzie się tutaj leczyło z tego pobicia, bo tam po prostu już jest ubytek skóry. No niestety, tak się zdarza. Tak niestety się zdarza u gołębi, nie tylko u zamojskich, ale właśnie u mnie to nie jest pierwszy tego typu przypadek. Ja początkowo myślałem, że to robi ta para tutaj z dołu, bo one tak kombinowały, że no nie chcą mi znieść jajek tam u siebie. Tutaj się zaczęły nosić na gniazdo i ja im już w końcu poddałem się i dzisiaj postawiłem im miskę lęgową, żeby po prostu już przestały kombinować, bo rano widziałem, że jest lekko pobity ten zmienniaczek i myślałem, że to robi mi ten samiec właśnie. Ten czarny tutaj siedzący na poidle, obok niego jest jego samiec, nie na poidle, tylko na kuwecie, bo dzisiaj gołębie miały kąpiel. I ten czarny białolot właśnie, o, już tutaj przychodzi sobie gruchać. Także mam nadzieję, że one mi te jajka W końcu zniosą, bo już po prostu zaczęły tu robić na gniazdo. Ja je zamknąłem tam na dole i samica zniosła pierwsze jajko, zniosła drugie jajko i nie usiadła. No po prostu nie usiadła. A kiedy je wypuściłem po kilku dniach, natychmiast tutaj wróciły. Więc no co, no nie ma co ich tutaj zmuszać. Niech sobie robią gniazdo w tym miejscu. Inaczej nie ujedziemy. No i tutaj mamy te maluszki, które wczoraj były tak potłuczone, biedaki. Także już pomału dochodzą do siebie. No ten zmienniaczek ma tą główkę bardziej potłuczoną, ale już te oczka nie są takie spuchnięte jak wczoraj. No bardzo ma tutaj całe ciemię rozbite. A ty tutaj wpadłeś. Uciekaj. No. Także będzie ok. A tutaj oprawca siedzi zamknięty ze swoją samicą. Strasznie ma kłopot ten aparat z ostrością. No trudno, nic nie poradzę. O, tutaj mają jedzenie, picie. I tak musimy sobie radzić, żeby uratować te maluchy. Jak one zniosą jajka, posiedzą, będę mógł je wypuścić, bo już będą zajmowały się lęgiem, a nie szukaniem miejsca na lęg, także będzie w porządku.